Dzień dobry Państwu. Pamiętam Sejm, który obradował nocami. Pamiętam taki Sejm, z którego wychodziliśmy o pierwszej, drugiej w nocy, bo taka była doraźna potrzeba przeprowadzania głosowań. Pamiętam, kiedy posłanki, posłowie dostawali 30 sekund na wypowiedź, a potem brutalnie w pół zdania, w pół słowa czasem wyłączano im mikrofon. Pamiętam Sejm, który nie honorował projektów legislacyjnych opozycji. W całej poprzedniej kadencji przeczytano zaledwie 8 projektów składanych przez ugrupowania opozycyjne. W tej kadencji, w połowie kadencji już mamy 38 takich projektów przeczytanych. Zaczynając to spotkanie, cisną mi się na usta cytaty z wielkich ludzi, od Alberta Camus, który mówił, że wielkość człowieka poznaje się po tym, że jest silniejszy niż czasy, w których przyszło mu funkcjonować, aż po Bogdana Olewicza, ale to jest dobra fraza, żeby zapowiedzieć najistotniejszą osobę tego spotkania. Szanowni Państwo, kilka minut temu w gabinecie marszałka Sejmu podpisana została rezygnacja przez człowieka, który zmienił ten Sejm, zmienił oblicze polskiego Sejmu. Każdy, każda z nas to wie, każdy i każda z nas to widzi. Szanowni Państwo, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Szymon Hołownia.
Dzisiaj chcę przekazać w jak najbardziej płynny sposób obowiązki marszałka Sejmu wskazanemu przez umowę koalicyjną mojemu następcy, Włodzimierzowi Czarzastemu. Nie dlatego, że to łatwy dla mnie proces, bo znacie mnie, jestem szczery i to nie jest łatwy dla mnie proces, ale dlatego, że się do tego zobowiązaliśmy. Dlatego, że podpisaliśmy to, że tak to powinno wyglądać, że jeżeli do czegoś się zobowiązujemy, to to wypełniamy. I zrobię wszystko, już robimy w zasadzie, można powiedzieć wszystko, żeby mój następca jak najpłynniej wszedł w wypełnianie swoich obowiązków i przejął tę sejmową maszynę, dość skomplikowaną, to trzeba sobie też bardzo wyraźnie powiedzieć, bo Polsce potrzebna jest stabilność. Stabilność potrzebna jest nie tylko tej koalicji, stabilność potrzebna jest Polsce, składającej się z różnych nas, z różnych Polaków. Pełniąc funkcję marszałka Sejmu, dbałem o to, choć nie wszystkim się to podobało, żeby wszyscy w tej Izbie mieli prawa. Mówiłem o tym na pierwszym posiedzeniu, na którym zostałem wybrany jako marszałek, w tym krótkim wystąpieniu otwierającym, że chcę być marszałkiem wszystkich posłów.
I tak, jak mówię, niektórzy mieli z tym problem, że dopuszczam opozycję do głosu. Jestem z tego dumny, że dopuszczałem ją do głosu, bo uważam, że opozycja powinna mieć głos w izbie, w której kto inny ma większość. I to jest jedno z podstawowych praw demokracji, które powinno być zawsze stosowane, niezależnie od tego, kto rządzi, kto jest rządem, a kto jest opozycją. Wszystkich posłów, jak tu zasiadamy w tej sali, wybrali ludzie. Wszyscy zasługują na to, żeby móc zmieścić się w parlamentarnej debacie, oczywiście jeżeli sami zasady parlamentaryzmu decydują się szanować. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę, ale zwłaszcza ostatnich kilkanaście miesięcy to był spokojny czas na sali sejmowej. Spodziewaliśmy się nie wiadomo jakich wybuchów, nie wiadomo czego, a było w miarę spokojnie. Jak na parlamentaryzm nie tylko w Polsce, ale i na świecie było spokojnie. Ośmielę się powiedzieć, że również dlatego było spokojnie i mogliśmy uchwalać ustawy i iść do przodu, że wraz z moim zespołem wykonaliśmy tytaniczną pracę, żeby każdy w tym Sejmie czuł się...
Coś, co jest najważniejsze, że w polityce można zostać dalej przyzwoitym człowiekiem. Ja ci bardzo dziękuję za to, że potrafiłeś, panie marszałku, szefie, Szymonie, zmienić ten Sejm, że go się dało zmienić i że on funkcjonuje inaczej. Bardzo dziękuję za te 2 lata ciężkiej pracy i kolejne, które są przed tobą.
Dziękuję bardzo i jedno ad vocem, jeśli mogę, bo powiedział pan przewodniczący, że stał się miejscem, w którym można oddychać, on się dopiero stanie. Niedawno na prezydium podjęliśmy epokową uchwałę o wymianie klimatyzacji i wentylacji na sali plenarnej. Już w 2029 roku wasi koleżanki i koledzy, następcy będą mogli cieszyć się zupełnie nową jakością powietrza i mam nadzieję, że będą zadowoleni z tego. Właśnie ja nie wspomniałem o tym NIK-u, a to tylko słowo powiem o tym NIK-u, o Państwowej Inspekcji Pracy, o tej komisji, bo to słuchajcie, to jest naprawdę bardzo ważne, bo się udało poinstalować państwo działające znowu w bardzo wielu obszarach. A na jedną rzecz jestem wściekły i to muszę powiedzieć, że tak się do tego zbierałem i z kolegą Cichockim zresztą obaj żeśmy się tak zbierali jak pies do jeża, a powinniśmy to zrobić na samym początku i mieć to już załatwione. Od samego początku moim wielkim pragnieniem było to, żeby postawić wielki maszt z biało-czerwoną przed Sejmem. I nawet już żeśmy gadali z architektem, który ma tutaj całą, że tak powiem, koncepcję ulic, kwartałów w zasadzie ulic, ma na nią prawa autorskie i też już się zgodził. To by była duża inwestycja, bo trzeba było się wkopać trochę przy tej skali masztu pod Wiejską, ale to jest jak najbardziej do zrobienia. Mam nadzieję, że któryś z moich następców to zrobi. Dlaczego to jest takie ważne? Bo teraz jak Polki i Polacy przychodzą wykrzyczeć coś władzy albo mieć jakiś postulat, to idą pod pomnik Polskiego Państwa Podziemnego. To nie jest miejsce z szacunku dla Polskiego Państwa Podziemnego, gdzie powinny odbywać się Niektóre polityczne wiece. Przyjdźmy to wypowiedzieć, wykrzyczeć pod biało-czerwoną. Jest miejsce. Trzeba to po prostu zbudować, trzeba te inwestycje przeprowadzić. Dwuletnia połówkowa kadencja marszałka nie daje takich możliwości. Czteroletni któryś marszałek może to zrobi. Dlaczego ma być tylko maszt biało-czerwony największy na rondzie koło centrum handlowego na północy Warszawy, a nie może być tu, w sercu demokracji? Żebyśmy tu po co? Po to, żeby... Wie pan, tak po ludzku to było kilka trudnych spraw. Po ludzku chyba najtrudniejszy był ten Braun z gaśnicą, jak to pan powiedział, bo to był bezprzykładny atak, bezprzykładna profanacja miejsca, religii, ale też i naruszenie godności osoby, bo pamiętajmy, że tam była osoba, która poniosła realne straty w związku z tym idiotycznym zachowaniem pana posła Brauna, za które, mam nadzieję, zostanie wreszcie pociągnięty do realnej odpowiedzialności. Na głupi antysemityzm, nie ma mądrego, ale na antysemityzm, na ksenofobię, na agresję nigdy nie powinno być miejsca w tym budynku i nigdzie w zasadzie. Mam nadzieję, że nie będzie i że wszyscy, którzy stoją na straży porządku tutaj, będą o tym pamiętali. Ja proszę pamiętać, po kolejnym ekscesie posła Brauna, kiedy przyszedł i tu wystawę rozwalił, zmieniłem zasady funkcjonowania Straży Marszałkowskiej i zezwoliłem na użycie przez nich siły fizycznej do obezwładnienia posła, który zakłóca porządek na terenie Sejmu. Do tej pory mogli tylko stać mu nad uchem i mówić: panie pośle, proszę przestać, niech się pan opamięta, a teraz mogą zrobić z takim posłem to, co powinno być zrobione. I nie można mieć wątpliwości. Wyobrażacie sobie, że jak leciał z gaśnicą na tę kobietę, następnym razem zaatakuje ktoś inny, nie wiem, dziecko? I co, i wtedy też tylko będziemy stali i wstrzymywali ręce, bo święty immunitet? Jeżeli dzieje się na naszych oczach, to takich ludzi trzeba powstrzymywać. I mam nadzieję, że mój następca będzie z tych uprawnień jako zwierzchnik Straży Marszałkowskiej z całą mocą korzystać. Natomiast z punktu widzenia prawnego i państwowego najtrudniejsza, oczywiście bardzo trudnym wyzwaniem była kwestia zaprzysiężenia prezydenta Nawrockiego, bo pamiętacie państwo, co mi suflowano, jakie naciski na mnie wywierano, żeby może odłożyć, a może odroczyć, a może jeszcze samemu wstąpić w tę rolę i mnóstwo jeszcze innych pomysłów. Natomiast myślę, że najtrudniejszym momentem była sprawa posłów byłych Kamińskiego i Wąsika, bo w niej zogniskowało się bardzo wiele różnych kwestii. Zogniskowała się i kwestia takiego, to było takie apogeum też, jeśli chodzi o odchodzenie PiS-u od władzy. Oni chyba wtedy dopiero zrozumieli, że zmieniły się czasy, zmieniła się epoka i że już jest inna Polska. Ale też szczerze muszę powiedzieć, że po tej sprawie te relacje się tak poukładały, że już później nie było problemu albo jakichś większych problemów. Że to było takie apogeum na początku, które widocznie musiało się znaleźć, mieć przesilenie. Nie, apogeum nie może mieć przesilenia, jest przesileniem, ale że to się wydarzyło i od...
A mówiąc jeszcze dobitniej, jeszcze konkretniej, to naprawdę jest najwyższy czas, żeby spróbować znaleźć jakiekolwiek wyjście z tego impasu, bo nie jest żadnym rozwiązaniem i nie powinniśmy się teraz z tego cieszyć, że prezydent będzie odmawiał podpisania czy kolejnych nominacji. W związku z powyższym będziemy mieli za chwilę nie 46, czy tam ilu było, tylko 546 nienominowanych. Bo proszę zwrócić uwagę, gdzie my jesteśmy. Dobra, on podpisał tę nominację. On podpisze następnym, ale my ich będziemy nazywać neosędziami czy neoawansowanymi, bo przecież to wyszło z neo-KRS. Więc jeżeli myśmy się znaleźli w takiej sytuacji, w takim pacie, w takim kociokwiku i żeby była jasność, wiadomo kto zaczął, bo jakby się PiS nie wziął za rozbieranie sądownictwa, to nie bylibyśmy w tym miejscu, że teraz w mojej ocenie, i podobnie jest z ambasadorami, jedynym wyjściem z tej sytuacji, nawet jeżeli jest wojna na Twitterze, jest otwarcie kanałów dyplomatycznych, jest otwarcie kanałów rozmowy. Nawet jak była największa zimna wojna między dwoma największymi mocarstwami kilkadziesiąt lat temu, to szef sztabu amerykański miał telefon otwarty do szefa sztabu rosyjskiego, do szefa sztabu chińskiego, bo musi być jakiś kanał dyplomatyczny, jakiś kanał bezpieczeństwa. I trzeba próbować zacząć rozmawiać o tym, co można zrobić, żeby system wymiaru sprawiedliwości był bezpieczny dla Polek i Polaków, a on będzie bezpieczny wtedy, jak oni pójdą do sądu i ich sprawa będzie rozpatrzona. Z ambasadorami jeżdżąc po świecie też mam to wrażenie, że sprawa jest dawno przegrzana. To jest naprawdę nie okej w stosunku do Polski, że mamy szarży tak zwanych, którzy są traktowani jak szarże d'affaires, a nie jak ambasadorzy w miejscach, w których Polska ma załatwiać swoje ważne interesy. Pan prezydent ma kłopot z niektórymi nazwiskami, minister spraw zagranicznych powinien usiąść z nim, a prezydent być otwarty na taką rozmowę, przejechać przez tę listę i zastanowić się, jak ten system można odblokować. I znając obu, wierzę, że są do takiej rozmowy zdolni, mam nadzieję, że gotowi i myślę, że to się powinno jak najszybciej wydarzyć. Z uroczystości, na których po raz ostatni byłem jako marszałek i zacząłem oprowadzać wycieczki po moim gabinecie. I kilka godzin to robiłem. Tak jak robiłem to na każdych dniach otwartych, tak jak robiłem to podczas dni dziadka i babci, które zaczęliśmy organizować w Sejmie, bo robiliśmy ten Sejm, czy staraliśmy się, żeby ten Sejm był miejscem, do którego ludzie wchodzą i są dumni z tego, że to jest ich Sejm, że oni tutaj przyjechali z Kołobrzegu, z Przemyśla, skądkolwiek. Ja mam za sobą setki takich rozmów. I mówili: panie marszałku, ja na pana nie głosowałem, ja nie jestem z pana frakcji. Ale jestem taki dumny z tego, że możemy tutaj dzisiaj z wnukami być, że mogę im to pokazać. To serce polskiej demokracji.
To były najpiękniejsze momenty całej tej pracy, nie prowadzenie głosowań, takie właśnie spotkania. 313 tysięcy ludzi odwiedziło Sejm. Dziennikarze mają zupełnie inne warunki do pracy. Zniknął kojec słynny dziennikarski, gdzie byli trzymani w warunkach, można powiedzieć, urągających nie tylko wolności prasy, ale i normalnym, cywilizowanym relacjom międzyludzkim. Dziennikarze mają teraz do dyspozycji salę multimedialną, mają swoje zaplecze socjalne, mogą poruszać się po całym Sejmie. Czasami mam wrażenie, że po co mi to było, ale no, stało się i trzeba mierzyć się również z konsekwencjami tego faktu. Drodzy Państwo, otworzyliśmy ten Sejm również wirtualnie. Mam nadzieję, że to akurat zostanie na pokolenia. Wiele innych rzeczy można zmienić, ale ludzie już nie pozwolą zabrać sobie konsultacji społecznych, czyli tak naprawdę zaproszenia Polek i Polaków do tego, żeby byli posłami, nie ludźmi, którzy wybierają posłów raz na 4 lata, ale posłami również w trakcie trwania kadencji. Żeby zaglądali do internetu i mogli komentować wszystkie projekty poselskie, prezydenckie, senackie, obywatelskie. Żałuję, że rząd nie zdecydował się na to, żeby również i tej ocenie się poddać, ale tak się stało i dobrze, że mamy przynajmniej te. Mamy przynajmniej te i to jest wielka radość tych 73 tysiące głosów, które do tej pory zostało oddanych, merytorycznych głosów, merytorycznych wpisów. My ich nie wyrzucamy do kosza. My je drukujemy, opracowujemy i one są częścią pracy nad danym projektem ustawy przez cały czas jej życia, aż trafi na biurko prezydenta. Mogę się z nimi zapoznać, mogę zobaczyć, co ludzie o tym czy innym punkcie ustawy o zakazie handlu alkoholem, ustawy, nie handlu alkoholem, tylko reklamy alkoholu, handlu alkoholem na stacjach benzynowych, ustawy o badaniach dla posiadaczy broni. Straż Marszałkowska została do użycia tych krzeseł przeszkolona. Osoby z niepełnosprawnościami wreszcie mają w Sejmie toalety, z których mogą skorzystać bez uchybiania ich godności. Toalety, które są w stanie zamknąć od wewnątrz, w których są w stanie spokojnie załatwić swoje elementarne potrzeby. To są też te zmiany, które w Sejmie się dzieją. Jak zmienialiśmy Sejm Dzieci i Młodzieży, a zmieniliśmy i dobrze o tym wiecie, żeby to nie był Sejm tylko młodych działaczy za chwilę partyjnych młodzieżówek, ale to jest Sejm naprawdę dzieci i młodzieży. Wiecie o tym, że zadbaliśmy o to, żeby te dzieciaki, które przyjeżdżają czasami z drugiego końca Polski, miały swój pokój wyciszeń w czasie obrad tego Sejmu. Jeżeli to, co będzie się działo na sali, przerośnie ich emocje, że będą, może są w lekkim spektrum, potrzebują momentu odbodźcowania. Mam nadzieję, że dostrzeżecie to wszyscy i dostrzeżemy to wszyscy, posłowie tu pracujący, że ten Sejm był miejscem nie tylko politycznej bijatyki, był miejscem troski o człowieka. I mam nadzieję, że takim właśnie miejscem pozostanie, w którym będzie się widziało ludzkie oczy, ludzką twarz i to wszystko, co dla człowieka po prostu ważne. Są też rzeczy, których nie udało się zrobić. Myślę, że Wszyscy wiemy, przynajmniej jeśli chodzi o kilometrówki, że się ich nie udało zrobić. Zostawiam pełne dossier w tej sprawie mojemu następcy, marszałkowi Czarzastemu. Zdecyduje, czy iść z tym dalej, czy nie. Ja nie zdążyłem, przyznaję i biję się w pierś, że już zwłaszcza na tej końcówce tyle było spraw, że no nie na wszystko starczyło czasu. Że nie skończyliśmy prac nad ustawą alkomatową. Mam nadzieję, że z zamrażarki w komisji regulaminowej wyjdzie wreszcie projekt cywilizujący wnioski formalne, które na początku naszego posiedzenia już dawno powinny przyjąć formę, o której też wielokrotnie mówiłem, no i trudno, zamieniłem w takim razie wnioski formalne w tę opcję, czyli opozycja szumi, skacze, protestuje, krytykuje, a rząd odpowiada. No bo tak to na ostatnich posiedzeniach wyglądało i do tego miała zmierzać ta reforma. Mam nadzieję też, że wiele innych rzeczy, które zostawiamy na stole, znajdzie przychylność u kolejnej ekipy, a ja chciałbym na koniec podziękować tej mojej ekipie, z którą tutaj pracowaliśmy przez te ostatnie 2 lata, a więc szefowi kancelarii Jackowi Cichockiemu, Stanisławowi Zakroczymskiemu. Żartowaliśmy czasem.
Od sejmowego przedszkola po platformę rozmów z marszałkiem Sejmu, platformę współpracy z marszałkiem Sejmu dla mniejszości etnicznych funkcjonujących w Polsce, ale ja powiedziałem.
O właśnie, o tym nie powiedziałem, tak. No właśnie, to dobrze.
Od dziesiątków tysięcy opinii, każda z nich nieanonimowa, każda z nich podpisana profilem zaufanym, po setki tysięcy obserwujących na mediach społecznościowych.
To jeszcze ci coś powiem, żeś powiedział. O NIK-u powiedz i o Państwowej Inspekcji Pracy, bo ja zapomniałem.
O NIK-u, o Państwowej Inspekcji Pracy,
O Państwowej Komisji do Spraw Pedofilii.
o współpracy międzynarodowej, o dyplomacji parlamentarnej usłyszą Państwo z ust posłanki, która jest nowa w tym Sejmie, Barbary Oliwieckiej.
Dziękuję ślicznie. Szanowni Państwo, ja poprzednią kadencję Sejmu śledziłam dzięki Państwa doniesieniom medialnym, ale też słuchałam naszych nie starszych, ale bardziej doświadczonych kolegów i koleżanek, naszych parlamentarzystów i powiem szczerze, że ten obrazek był smutny. To był obrazek zawłaszczonej twierdzy. I dzięki Szymonowi Hołowni, naszemu wtedy przewodniczącemu i nadal partii, dostaliśmy się do Sejmu, pełnimy mandat posłów, posłanek i pełnimy go z takim nastawieniem, jakie właśnie było zawsze naznaczane i promowane przez marszałka Szymona Hołowni. Takie, że polityka to służba, a naszymi pracodawcami są obywatele. W takim duchu pracujemy jako Polska 2050. No i oczywistym było to, że miejsce pracy musi być otwarte dla pracodawców, dlatego tak ochoczo i chętnie zapraszamy naszych gości, wycieczki, grupy osoby indywidualne. I to, co powiedział pan marszałek, to jest zawsze taka szczególna chwila dla tych osób, które tutaj wchodzą. Bez względu na to, na kogo głosowali, to jest ważne, że tutaj czują się częścią tego systemu demokratycznego. I śmiało mogę powiedzieć, panie marszałku, że w tej Izbie, w Sejmie po prostu łączysz Polskę i wszyscy To wiedzą, bo wie to koalicja rządząca, wie to opozycja i wiedzą to tysiące osób, które tutaj właśnie odwiedza ten gmach. Ale w tej bieżączce sejmowej bardzo często zapominamy o tym też, co marszałek Szymon Hołownia robił na arenie międzynarodowej. A to jest bardzo kluczowe i o tym chciałam powiedzieć kilka słów, bo format białostocki, czyli te spotkania, które marszałek zainicjował z przedstawicielami, swoimi odpowiednikami z krajów Europy, Estonii, Łotwy, Litwy, Finlandii, z przedstawicielem Ukrainy, Rady Najwyższej Ukrainy, są kluczowe, bo to pomaga lepiej nas zrozumieć, pomaga wypracować wspólne stanowisko, mieć wpływ na politykę europejską, a na końcu
Marszałka 2 lata temu, czy uda się, to taka techniczna rzecz, zrobić tak, żeby posłowie nie podjeżdżali autami pod samo wejście i parkowali na chodnikach. Dlaczego to się nie udaje?
Z dwóch powodów się nie udaje. Myśmy i tak już, wie pan, zrobili rzecz, o której może nie wiecie, ale drastycznie i to posłowie z kolei przychodzili do mnie i robili awantury, gdziekolwiek się pojawiłem. Ograniczyliśmy liczbę samochodów na posła, które mogą wjechać na teren Sejmu, bo zdarzały się tu, jak zauważyliśmy, jak odkryliśmy sytuacje, w których no po prostu był to darmowy parking w Śródmieściu. Ograniczyliśmy to w sposób radykalny. Ile ja miałem telefonów, hańba, skandal, siadaj, przeproś, nie chcą mnie wpuścić, jak ten strażnik mógł mnie nie rozpoznać, ja jestem posłem. Tysiące razy były takie sytuacje, to się zdarzało. Staraliśmy się to jakoś załagodzić. My mamy parę problemów tutaj nawarstwiających się. Przede wszystkim najgorsze są dni, kiedy obradujemy razem z Senatem. I tutaj jest naprawdę bardzo trudno zmieścić wszystkie wtedy te samochody, które powinny stać, plus mamy stale kilkadziesiąt procent miejsc wyjętych z uwagi na remonty. Mieliśmy miejsca, ale teraz na tych miejscach stoją kontenery, stoją rusztowania, remonty się muszą odbywać i przepraszam, że się nie udało tego załatwić. Powinno to zostać załatwione. Mam nadzieję, że moi następcy, nasi następcy zrobią to dużo sprawniej, dużo skuteczniej i jak się te remonty wreszcie pokończą, to zrobią też i z tym porządek. Jakimś rozwiązaniem byłoby kopanie tu parkingu podziemnego, ale to się stanie dopiero wtedy, jak któryś marszałek, tylko on musi mieć 4 lata, weź sobie, zdecyduje się wyburzyć hotel poselski i zrealizować te plany, które już dawno leżą na temat hotelu poselskiego, to znaczy doprowadzić do wybudowania tu po prostu nowoczesnego biurowca energooszczędnego z biurami dla posłów. Nie może być tak, że posłowie przyjeżdżający gdzieś z Polski muszą chodzić po restauracjach na spotkania. To nie jest ani bezpieczne dla nich, ani dla kraju. Powinni tu mieć biura, pewnie w jakimś systemie rotacyjnym, nie tak jak w kongresie, że każdy ma swoje, bo się nie pomieścimy, ale z 200 takich biur powinno być na pewno dostępnych dla posłów, żeby się nimi mogli dzielić i normalnie pracować. No ale to pieśń przyszłości. Zrozumcie, że horyzont polityczny nie widzi się z horyzontem inwestycyjnym.
Inwestycje się czasami podejmuje w horyzoncie 4, 6, 8-letnim, a tutaj człowiek, ja chyba, ale sprawdźcie to, mi się wydaje, że po tych 2 latach jestem jednym z najdłużej urzędujących marszałków w historii III Rzeczpospolitej, bo stąd się wylatywało po 2, 3, 4 miesiącach, po pół roku. Bardzo rzadko, rzadki ptak zdarzał się marszałek, który był całe 4 lata.
Maciej Kluczka, Radio Tok FM. Panie marszałku, jeszcze cały czas drugą osobę w państwie. Zapytam o pierwszą osobę w państwie. Czy zgadza się pan z opiniami też prawników, ale i polityków, że
Prezydentowi, z którym mam dobry kontakt, choć się z nim nie zawsze we wszystkim zgadzam, życzę, żeby dobrze tę funkcję sprawował. Nie wiem, jak państwo to ocenicie, ale myślę, że w tym, co powiem, jest odrobina perwersji, takiej politycznej perwersji i też czegoś, na co widzę radykalną niezgodę po obu stronach tego sporu. Ja naprawdę mam dobre relacje z panem prezydentem i z panem premierem. Czy jestem jedyny w Warszawie, który takie ma? Mogę się założyć, że pewnie jednym z niewielu. Zamierzam dalej właśnie w ten sposób postępować, bo uważam, że tylko to jest w stanie, tylko ta logika połączonej bieli i czerwieni, połączenia polskiej flagi jest w stanie przeprowadzić nas przez ten zakręt, w którym tutaj jesteśmy. Jak ja bym miał, że tak powiem, dostać po tej czy innej części ciała za to i mam być nazywany symetrystą, proszę bardzo, ja już wszystko na swój temat słyszałem.
No właśnie chciałem dopytać tylko, czy to była ta polityczna cena, o której pan powiedział, że panu się dostało po prostu po tym, czy...
Wie pan co, no jak pan, przepraszam, no nie bądźmy, nie kokietujmy, no dostało mi się, tak? No dostało mi się. Natomiast jeżeli mam zapytać siebie, czy mi się dostało w zasłużenie, to nie wiem. Natomiast czy warto było na koniec? Tak, warto było. Ja na koniec będę mógł spojrzeć sobie w lustro, w zasadzie w tej sprawie do końca życia ze spokojem. Mamy jedno imię i nazwisko, a to, co przed nazwiskiem, zmienia się czasami jak w kalejdoskopie, więc na koniec mogę tylko powiedzieć również memento dla pana przewodniczącego. Śpieszmy się kochać marszałków, tak szybko odchodzą. Z przewodniczącymi, posłami, ministrami jest podobnie i myślę, że to taka dobra jak na moją marszałkowską stypę egzystencjalna puenta.
Bardzo Państwu dziękujemy. Lśnij jak diament, bądź zagadką.
<laughs> Słuchajcie, zwróćcie państwo uwagę, że za też stosowną dopłatą kolega Gramatyka nie zaśpiewał tego, że jestem jak diament, a na pewno miał przygotowaną również tego rodzaju wokalizację, prawda?
Bardzo dziękujemy. Panie marszałku, jest czas śpiewania, jest czas zakańczania konferencji prasowej.
Szczęść Boże, jak to mówicie u was w kopalniach.
Dziękujemy bardzo.
Tak jest.
Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami.